Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość i nie mogę brać i chcę.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę bardzo, kto tu dzisiaj z nami jest? Jest i Kasia, oczywiście, jak to Kasia, dziennie na siłowni jej nie ma, <laughs> ale dzisiaj, dzisiaj idziemy po sto pięćdziesiąt kilo na martwy ciąg, także będzie grubo.
Powodzenia.
Albo grubo, albo wcale, tu, tu jest jeden przystojniak, ja, no, rozgrzewka według Kasi. Chodzi, to wszystko pracuje bardzo dobrze. Jest stres. <laughs> Nie ma stresu, to będzie dzisiaj wydupcony ciężar. Także golimy z tematem. Tak jest. Proszę, jak sumiennie uruchamiał wszystko, co idzie. Brzuszek. No, to też jest bardzo fajne ćwiczenie. Plank w takiej formie. Pięty maksymalnie do przodu. Jeszcze jak sobie zrobicie to z pauzą, to zobaczycie, jak pracuje brzuch, tylko musicie go napinać. Prawda? Prawda. Jadymy. Rozgrzewka numer one. Tak jest. Na razie nienaganna technika. Takie dwa, dwa na szynach. <laughs> Ciekawy, sam jestem ciekawy, ile dzisiaj pójdzie. Ale no sto, sto piętnaście musi na pewno iść. A ja mam paski, jak będziesz chciała. Wziąłem specjalnie. For you.
Ja nie posiadam.
No widzisz, no. A, a ja tak. A ja tak, tak jest, tańce, hulańce. Taki sam taniec będzie zwycięski, jak będzie sto piętnaście, sto dwadzieścia. Na trzy. Tak. No z pięć sześć ruchów, nie? Na spokojnie, bo to jeszcze nie, nic nie waży, nie? No. Jesteśmy tu dzisiaj na siłowni, no bo tam jest jeden z pracowników, który wali na full music. To byście nic nie słyszeli. A druga sprawa, no strefa Eleiko mocno oblegana przez dobrych przyszłych zawodników trójboju siłowego. Także, <clears throat> także propsuję taki styl zajmowania Eleiko, a nie inny. Letka! No, no będziemy, będziemy dokładać, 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 aż nie będzie miejsca. Nie? Chciałabyś? Wiesz, ile musi być tutaj, żeby było, nie było miejsca? sto sześćdziesiąt! <laughs> Oczywiście na, na bumperach, nie? <clears throat> Łoziem dych. Dwa, trzy ruchy. Po to się będę... No, trzy ruchy bardziej, wiesz? Bo troszkę się jednak mogłaś zmęczyć.
Jebot. Good. Lekko, nie? <laughs> Bez owijania w bawełnę, bo ja najprawdopodobniej będę musiał jeszcze na Bytom lecieć. Jademy dziewięć dych na one rep, bo Kasiu, Kasiula się teraz przy, przyznała, że miała chorób, choróbsko.
Kurde, muszę głowę przecież trzymać do przodu, zapominam znowu.
Jest dobrze. Głową do czoła zachowałaś. Głową do czoła zachowałaś, albo zachowiesz. Dziewięć dyszek, jademy seta teraz, yy, bo była tam mała choroba.
Ty muszę normalnie żelazo zbadać, bo mi się kręci.
Władę się żelazo. Ja, ja żelazo mam zawsze na lodówce.
No, ja, ja ten. Bo ostatnio zauważyłam, że jak wstaję, siadam, to mi się kręci w głowie.
Kręci się w głowie, a oj, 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 oj. No, przeważnie ja tak działam na kobiety, no ale może być żelazo jednak, wiesz. Bardzo ładne posiłki.
Carbonara była z boczkiem, bo tego nie mam.
Tak, z Arnoldem Boczkiem. Dobrze. Jedziemy sto kilosów na raz, spokojnie. Fajnie się skup, dziewczyno. <laughs> Z uśmiechem na twarzy. No, w porządku. No, takie sto piętnaście będzie.
Nie wiem, czy mój lędźwiowy dzisiaj to wytrzyma.
Tak, no, bolo, bolo plecy. Tak to jest, jak ostatnio jest plaga, plaga yy, zachorowań. No i jak zachorujesz, to cię potrafi sponiewierać na kilka dni. No i Kasia to przeżyła. sto dziesięć kilo, bez pasków jeszcze, nie? No, zrobimy, jak cię chwyt trzymie, to zrobimy bez pasków. To masz wydupcyć, a nie, że ty tak teraz mi tutaj patrzysz, czy to zrobisz, czy nie zrobisz. To ma być zrobione, nie?
Nie wiem, czy to...
To bo nie... <laughs> Kameruja. Dawaj. Mocno, skup się, nie myśl za dużo, bo to jest najważniejsze u dziewczyn.
Kurwa, dzisiaj to nie pyknie.
Nie pięknie.
Czekaj. Nie no, musi pyknąć.
Musi, no. Mocno powietrze.
Nie pyknie dzisiaj.
Nie pyknie.
Kurde. Nie da rady, a jadłam dużo.
Dużo jadłaś?
No.
No ale nie no, choroba odbiera, czekaj. sześć, osiem, sto dziesięć. No.
W ogóle nie chcę ruszyć.
Odpoczniemy, dwie, trzy minutki, trzy, cztery minutki. Pójdzie. No,
Serio? W ogóle nie podejrzewałam o tego.
teraz się zdenerwuje dziewczyna.
No.
I myślę, że wydupcy.
Ale nie no, myślałam, że te sto dziesięć chociaż jeszcze pyknie, ale sto piętnaście nie, no ale sto dziesięć powinno przecież.
Ostatnio było ile?
Kurde, chyba sto dziesięć.
sto piętnaście.
No było sto dziesięć ostatnio. Bo sto zrobiłam bez ciebie, sto dziesięć zrobiłam z tobą. No i powinno dzisiaj ruszyć.
Zobaczymy.
Kurde.
Zobaczymy. Mi się wydaje, że nie odpuścisz i, i zrobisz.
No zrobię, zrobię.
No. Można dupcać. Dawaj mocno. Kurwa da. Z tymi paskami. Ma być wydupcony. Dawaj. Bez pasków. No i o to chodzi. <laughs> Dobrze, ale podoba mi się, że nie odpuszczasz. Mimo wszystko. Dawaj. Szarpnij mocno. O, przechwycik. <laughs> Ale było najbliżej. Było najbliżej, było najbliżej. Już kurde bym...
Czuję plecy, że one nie trzymają.
Aha. Jak mrugnąłem, nie, teraz już powiem ci, że siły to tyle straciłaś, że...
Nie, no nie da rady.
Nie, nie, nie ma co, nie ma co, nie ma co.
Nie, no dzisiaj nie.
Odpuszczamy, odpuszczamy.
Musimy coś innego zrobić.
Tak, tak, zrobimy, zrobimy.
Zrobimy następnym razem.
Oczywiście, że tak. Wrócimy, nie?
No nie, no nie wyspanie wyszło, ale myślę, że następnym razem zrobimy sto piętnaście.
Tak jest, zrobimy, zrobimy. No, u, u dziewczyn tak to jest, że, że przebicie niekiedy jest takie, że musisz mieć dzień. Jak masz dzień, to ci to wtedy poszło fajnie, bo wtedy podejrzewam, że jeszcze z dwa i pół kilo byśmy mogli spokojnie dołożyć.
Tak, no wtedy było spoko.
No.
Jakby na początku nie miałam chwytu, ale potem jak podeszłam, to dźwigło yy, od razu. A teraz już bez...
I to dwie serie zrobiłaś wtedy, na zapamiętanie.
Wtedy dwie serie, no.
No nic, no niestety tak to czasem bywa. Choroba swoje odebrała, no a druga sprawa, no, no nie ma tej strefy elejko, jak nie ma strefy elejko, nie ma tych kolorów, to też, to też.
No właśnie, zmiana, zmiana klimatu to już jakiś
No widzisz, a to dla, to już za dużo było zmian.
jetlag się włączy.
<laughs> Sztanga była nie ta, o przede wszystkim sztanga była nie ta, nie? Szyny były nie te i podwozie też było nie te. Nic, jedziemy dalej, zobaczymy co jeszcze zrobimy. Ogólnie chciałem zrobić, żeby zrobić hip thrust. Czy bardziej glute bridge, nie?
Okej.
I no kurde, zobaczymy czy jest to do tego.
No możemy, nie?
Oczywiście, że tu, bo ciężar jest już idealny. Jademy?
No na rozgrzewkę jest dobry.
Jademy. Tak jest. Dobrze, zrobimy sobie ćwiczonko akcesoryjne do łatwego ciągu. No i wiadomo, no akurat Kasia nie musi pracować nad pośladkiem, <laughs> w sensie nad jego rozwojem. To widzisz, widzisz jakie to jest lekkie.
No przecież ja robiłam sto siedemdziesiąt.
Ale mu lekkie sto kilo, widzisz jak to idzie, czemu to na ciągach nie idzie? <laughs> Czekaj, sto, sto dziesięć, przepraszam. No zrobimy, zrobimy sto pięćdziesiąt, sto zip. Powiedziałem dzisiaj, że będzie sto pięćdziesiąt wydupcone i, i widzisz, Marcin nie rzuca słów na wiatr. Będzie wydupcone.
Dobra. Często, bo będziesz słabszy.
A, albo jedno powtórzenie, żeby przygotować układ nerwowy.
To już musisz przygotować pod ciężary i robisz jedynki, nie? Dwójki, jedynki. No to byś wydupcył spokojnie. Powinien spokojnie sto dziesięć, sto pięć zrobić tak, o.
Według kalkulatora sto trzy powinno się.
A, tam kalkulator to mogą do pizdy wsadzić.
Ty to masz palecioka, tej on ma kalkulator w głowie.
Kurwa, jakby cię jebnąć, jakby cię jebnąć w połowie,
Jademy kalkulator.
cię napierdalać po ryju po prostu, jak nie będziesz umiał.
sto czterdzieści. Jak progresować, to ostro. Ciach. Z osiem. Będzie letko. O, teraz kurde. Za tydzień będzie sto dwadzieścia jak nic, na trzy powtórzenia ciągi. Tak to pójdzie do przodu, wiesz?
No, jeszcze prostowniki grzbietu sobie wzmocnię i będzie.
Wszystko wzmocnisz, a co ty myślisz?
Ej, ale trips nie boli.
sto sześćdziesiąt. Kto? Biceps, triceps. Na to nie tracić sił, nie? Jedymy. <laughs> sto sześćdziesiąt. Miało być sto pięćdziesiąt, ale sto pięćdziesiąt jest za lekkie, więc zrobimy sto sześćdziesiąt, no. Dziewczyny mają moc w pośladach. Także no, Kasia to raczej zawstydza wszystkich, jeśli chodzi o takie ćwiczenie. Ona się już ładnie ugina. Tak jest.
Ślizgam się już na tym panelu.
No. No, to jest minus tego panelu. Za to dać na Eleiko jest fajny ten panel jeden.
Czekaj, muszę poprawiać łopatki, nie?
Tak jest. Tak jest. Wiadomo, jebać wiele, wiem o co chodzi.
To już nie te czasy, wiesz.
<laughs>
To jak, jak się tym nie zajmę, to będą defektka.
Dobre, trzeba uważać. Jademy. Raz. Dwa. Trzy. Nic nie waży, to jest sto osiemdziesiąt kilo, a to nic nie waży, nie? Najgorsze, że to potem trzeba wszystko posprzątać, nie? Jademy, sześć razy zrobić. To jest letka. A! Jest pompa. Masa, siła, pompa. My kończymy na dzisiaj nasz, twój trening, nasz materiał. Kurwa, ale łapsko. Także dogadamy się jakoś na następny termin. Potrenujemy też troszkę ćwiczeń akcesoryjnych. Dzisiaj akurat nie było na to czasu. Klienci te sprawy, nie? Wiesz o co chodzi. Po to, po co, po co to mam to? O, podopieczni, dobra. Czyli nie klient, a podopieczny. Tak, więc my się żegnamy. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Co byście chcieli zobaczyć jeszcze w wykonaniu z tą oto dziewczyną. <laughs> Się bała, się bawia, co powiem? A, kurde. Także to by było tyle, bye bye. Arrivederci Roma.